Siemanko! Witam was w kolejnym odcinku, w drugim odcinku, tak, w drugim odcinku z tej fantastycznej, fantastycznej serii. O, przed chwilą powiem wam, tak mnie denerwuje ten mikrofon. Dobra, może ja go oddalę troszeczkę, nie wiem. Ponieważ w ostatnim odcinku, nie wiem czy ja to wstawiłem, czy wyciąłem to w końcu, wspomniałem o tym, że mam problem z mikrofonem i musiałem go tam przyciszyć. Nie, podgłośnić musiałem chyba, bo mnie nie było słychać na pierwszym nagraniu. I teraz, kurde, i teraz podpiąłem ten mikrofon i musiałem znowu zmniejszyć tym razem poziom, żeby mi tak nie wybijało. Jak będą przestery, to ja was przepraszam, ja to jakoś się s-, potem spróbuję mm, skorygować w programie, ale, yy, ale tak, przepraszam, jak będą pre-, przestery małe. Od poprzedniego odcinka trochę sobie pograłem na tym świecie. Yy, i jak widzicie, zaszły ma-, <laughs> malutkie zmiany. Tu mam to, Ominous, Ominous banner, tak, czyli jakiś tam tajemniczy banner. I patrzcie na to, kurde, chciałem to wolniej jakby do tego przejść, ale patrzcie na to. Pokopałem sobie trochę, mamy bardzo dużo kleju. Mm, mamy ten stół, mamy takie bajeranckie łóżko, w ogóle mamy fajne skrzynie, ponieważ, mm, no mówię, pokopałem sobie, mamy dużo bardzo miedzi, mamy cynę, tak, cynę mamy bardzo dużo. Znaczy, czy bardzo, mamy ponad trzy staki, ponieważ to się przyda oczywiście do tego. Tutaj mamy ten Iron Furnace i w tym odcinku ja specjalnie tyle tego pokopałem, ponieważ w poprzednim odcinku nie mogłem nic zrobić, yy, właśnie przez to, że nie miałem, nie mieliśmy surowców żadnych. No bo wiadomo, zaczęliśmy dopiero grać, aha, zaczęło padać, super. Yy, a w tym odcinku i tak, mm, myślałem sobie trochę nad tym, mm, generalnie yy, kupiłem sobie przed chwilą kamerkę. Tak, wreszcie mam kamerkę oddzielną do komputera, bo do tej pory, jeżeli nie widzieliście filmów z kamerką, to tam nagrywałem telefonem, ale zwalił mi się kabel U S B od telefonu, bo ja jeszcze mam, nie mam tego wejścia C, tylko starego typu i on się jakoś tak poluzował i ja go nie mogłem używać. I generalnie jak potem była śmieszna sprawa, bo jak nagrywałem G T A, to mm, <laughs> tak walnąłem w biurko z jakiegoś powodu, bo się zdenerwowałem zazwyczaj. To, to mi się, to drgania, wiecie, przechodziły do komputera i od komputera do kabla i ten kabel się odłączał od telefonu, jak walnąłem w biurko, więc za każdym razem jak się zdenerwowałem, to, <laughs> to mi się odłączał telefon. Ale mniejsza o to. I teraz właśnie kupiłem sobie kamerkę i do czego zmierzam? Mm, Boże, te drzwi chyba mi z zawiasów wyjdą, bo jak gadam, to cały czas nie otwieram i zamykam. Będę nagrywał z kamerką, to prawdopodobnie tak, chociaż kupiłem tą kamerkę głównie do live'ów i yy, jako że matury się skończyły, przynajmniej dla mnie, bo tam jeszcze niektórzy mają, kurde, matury na przykład panowie wrocławiaki jeszcze mają w tym tygodniu, teraz kiedy to nagrywam, czyli dwudziestego czwartego?
dwudziestego trzeciego. Yy, mają jeszcze matury w tym tygodniu, tak, ja już nie mam, więc mogę sobie robić co chcę wreszcie. Chyba że na przykład będę musiał umyć kuwety kotom, ale to już inna sprawa. Więc będę mógł robić sobie live'y, będę mógł więcej nagrywać i kilka innych projektów będę mógł wreszcie zacząć, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku. I tak, po pierwsze, czemu mamy tutaj takie skrzynie bajeranckie? Ponieważ y, z modyfikacji Fantasy's Furniture, tu mi się nawet pokazuje u góry, y, mamy taki właśnie stół craftowania, to się Furniture Station nazywa. I to bardzo łatwo było stworzyć. I teraz tak, tutaj się wkłada cobblestone, drewno jakiegoś tam rodzaju i właśnie klej. Dlatego mam tak dużo kleju między innymi. I wsadzasz tutaj te trzy rzeczy i możesz stworzyć dosłownie, może ja wam pokażę nawet. Yy, o, proszę. Mamy klej, yy, jakieś drewienko, yy, cobble. Yy, wsadzamy te trzy rzeczy. O i proszę. I, zo- i zobaczcie, ile mam tych rzeczy tutaj. To są oczywiście w większości mm, takie... <laughs> Kurde, zapomniałem, jak to się nazywa. Dla wyglądu, no, że nie mają żadnego praktycznego zastosowania, tak? Chociaż na przykład, wiecie, tutaj Nordic Floor Light, czyli taki świecznik, no to nam oświetla, możemy sobie usiąść w fotelu, tak? Na przykład łóżko sobie stworzyłem, myślałem na przykład, że nie będę mógł go używać, ale, ale można. Mm. I, I tam na przykład właśnie takie skrzynie, one niestety nie mają tego, ani nie mają animacji dźwięku, ani nie mają <laughs> dźwięku przy otwieraniu. Nie mają animacji otwierania. <laughs> Powiedziałem animacji dźwięku. Yy, ale sobie je stworzyłem, bo ładnie wyglądają. I tak, na live'ie będę prawdopodobnie tutaj budował domek, ponieważ myślałem, że tutaj, o, że tutaj sobie po prostu postawię taki normalny domek, ale wpadłem na pomysł, że skoro mm, ja chcę sobie stworzyć ten domek taki raczej mały, a będę, będziemy potrzebowali dużo miejsca, żeby stworzyć te wszystkie maszyny, to pomyślałem sobie, że domek stworzę tutaj, taki jakiś mały, i będziemy po prostu mieli zejście i w tej górze będziemy mieli takie po prostu piętrowe, piętrową piwnicę. Tutaj będzie drugie wyjście, to po prostu sobie zostawimy i tam będzie zejście do kopalni, bo właśnie z tej kopalni tam korzystaliśmy, znaczy ja korzystałem i z tej kopalni mamy tyle tych surowców. I tak, w tym odcinku, jako że mamy te wszystkie surowce, mamy w ogóle bardzo dużo tego sticky resin, to możemy sobie przepalić. Yy, ale węgla nie mamy pewnie, co? Tu powinien być, tak, tutaj mamy, dobra. To sobie poprzepa-, po... Nie można przepalać w piecu tym? Blast Furnace, no dobra, super. Czyli będziemy musieli tu przepalać. Mm, <laughs> to sobie zapożyczymy stąd trochę. I, i powsadzamy. Generalnie jeszcze a propos tej serii, to jest możliwość, że yy, Że uda się, <laughs> że uda się z, zgadać z pewną osobą i może dołączy na ten świat. Yy, bo nie wiem, nie wiem jeszcze, jak to działa, ponieważ kiedyś miałem serię z tego Better Minecrafta i w sumie nadal jest, powiedzmy. Yy, I już się próbowaliśmy właśnie połączyć, zagrać razem, ale to nie wypaliło, ponieważ on ściągnął inną wersję niż ja miałem. Ja miałem starszą, on ściągnął najnowszą Better Minecrafta wersję. Yy, ale generalnie zaproponowałem mu, żeby zagrać na tym świecie, w sensie na tym, na tej wersji Minecrafta. On powiedział, że spoko, że nigdy nie grał, że wygląda to fajnie. Więc jeżeli się uda, to możliwe, że, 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 że zagramy razem. Czekajcie, i teraz tak. Zajmijmy się w ogóle, tu stworzyłem trzynaście tych skrzyń <laughs> przez przypadek. Yy, gdzie jest ta książka? Tu jest, Jejku. Mm, tak, musimy sobie sprawdzić. Mm, py, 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 py. To jest chyba początek. Halo. Początek, tak. Generators, ok. Generator już będziemy mogli stworzyć. Generator, bo nie, nie, nie mieliśmy... Nie, nie mieliśmy... Co? To się tak prosto robiło? O, reusable battery, tak. Reusable battery. Mm. Battery. O, y, czyli tak, potrzebujemy tej ca tego całego gówna, którego nazwy zawsze zapominam. Cyny potrzebujemy. Y, potrzebujemy tego chyba i tego. Jest, mamy! Reusable battery. Nie wiem, czemu to się nie chciało wcześniej stworzyć. Dobra, mamy trochę więcej tej gumy, ona się przyda. Do właściwie wszystkiego. Mamy też trochę srebra, mamy ten e, refined, czyli wzbogacony, czy jakoś tak, żelazo. Mamy zinc, nie wiem, jak to się tłumaczy, w sumie mogę sprawdzić. Cynk. Cynk! O, to w sumie fajnie, nie wiedziałem. Mamy cegły. <laughs> I teraz to kładziemy tu, to kładziemy tu. I baterii chyba było na górze. Tak, mamy! Suitable power, dobra. Mm. Czy ten deszcz może przestać padać? I nie mogę przespać nocy, dobrze. Oj, oj, oj. Jak mnie zaraz szlak trafi. W ogóle fajną rzecz, mam tyle tych pikaksów kamiennych, ponieważ jest taki bardzo fajny sposób na kopanie, bo jak przytrzymamy tyldę, to jest tak samo jak z, ze ścinaniem drzewek, czyli po prostu cały pikaks nam się zużywa i tyle, tyle kobla, ile on by wykopał normalnie, tyle nam się, yy, taka wiesz, wiecie, na tyle kobla nam się dziura jakby tworzy. I ja tego użyłem na przykład właśnie, żeby zdobyć ty- tyle tych surowców. Zresztą potem wam mogę pokazać, jak, jak ja dziursko <laughs> zrobiłem, kopiąc w ten sposób. Mm, tutaj nie będę tego pokazywał, bo sobie kurde taką dziurę zrobię. A taką byśmy nie chcieli, jeszcze coś nam tutaj wykopie. Dobra, tyle powiedzmy, że wystarczy. Dobra, to nie wiem, co stworzyć. Najpierw stworzymy może to. Tin ingot, machine block. What the hell? Y, a to? Electronic circuit. Obwód elektryczny. Aha, to jest po prostu obwód. No wygląda co najmniej jak jakiś podzespół elektroniczny.
Machine block, my tego potrzebujemy, ok. Mamy osiem? Mamy trzy. No, fantastycznie. Dobra, <clears throat> to postawmy już... Postawmy już ten generator, chciałem powiedzieć, i Dirta postawił. Dobra. Refined iron, czyli wsadzamy to tutaj, proszę. Yy, podążajmy za tym. Tin ingot, ok, i electronic circuit, czyli refined, ok. Czy będziemy potrzebowali kable? Mm, tutaj, tutaj redstone, o kurde. Już widzę, że będziemy potrzebowali więcej tego redstone'u. Ale no, tyle ile znalazłem, tyle mamy na razie. I, i teraz y, tin. Tinu mamy w ekwipunku, dobra. Czy to się jakoś tak robiło? Dobra, mamy canning machine. Yy. Hmm. Ok, czyli tutaj, żeby to zasilić, będziemy potrzebowali, <laughs> rozumiem, węgla, którego mamy oczywiście bardzo dużo. Dobra, jest, zasila, zasila się jakoś tam, energia się zbiera w baterii. I teraz jak, jakby to połączyć. <gasps> Coś się robi, dobra. Mm. Canning machine. Yy, T P T T. Refined. Mamy tu jakieś żelazo jeszcze? Mamy coś. Dobra. Yy. Co tu się z tym robi? Czekajcie. Yy. Okej. Co jest? R S H. What the hell? Ile tu żelaza? Dobra. Mm. Co ja właściwie stworzyłem? Po co? Dobra, mamy już pierwszy jakiś mechanizm, tylko nie wiem, co się z nim robi. Potem i tak to wszystko będziemy przenosić. Mm, macerator. To jest macerator, dobra, to już pamiętam. Okej, potrzebujemy kolejny machine block, tylko ja nie wiem... Czekajcie, właściwie sobie sprawdzę. O! No i to jest dobra, to jest dobre. Czekajcie, bo patrzcie na to. Mm, zbudujemy sobie macerator, co nie? To damy tutaj. Mm, tin ore. Aha, tylko to musi być ore chyba, tak? I z tego się robią y, dwa tin dusty. I wsadzamy to do blast furnace i z tych dwóch tin dustów mamy już dwie sztabki. Czyli zamiast jednej sztabki mamy, mamy dwie, czyli to nam tak jakby pomnaża wydobycie surowców. Ok, to stworzymy sobie ten macerator. Y, Infested Mossy Cobble Cobblestone, ok. Flint. Czy mamy flint jakiś? Uderzyłem właśnie myszką. Mamy jeden flint, to niedobrze, to niedobrze. Będzie dobrze.
Kurde, nie mam zooma, ale... Tam jest wioska! Wioska! A, to jest drzewo. Myślałem, że tam znowu jakaś wieża wyrosła, kurde. Proszę, no co chwila na jakieś struktury ten się napotykamy. Jakie fajne domki w ogóle. U, tam coś jest. Chyba, że to lawa po prostu. Chyba lawa. Ale patrzcie, jaki fajny biom to jest. O, mamy akurat ten. Żwir. Właściwie nie wiem, czy, czy żwiru nie mamy gdzieś w skrzynce, no nie? Ale... O! O, mamy już dwa, okej. Dobra, weźmiemy to sobie i w dom będziemy kopać po prostu tak dużo, jak nam nie wypadnie. Lawender! Okej. Nie mam siekiery, żeby, żeby, żeby oczywiście przypadkiem nie ściąć tutaj coś i nie zasadzić u siebie. Okej, to jest lawa. No to sobie na, na ten moment usuniemy, bo <clears throat> nie wiem, ile to prądu zżera. Chyba póki, póki nie, będzie, nie będą zachodzić jakieś procesy, to, to nie, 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 nie zeżre nam prądu. Ale na razie to sobie usuńmy. Gdzie jest ten? Tutaj. Proszę. Y. E, tutaj sobie postawimy później to. O! Nie! Zeżarło nam nasze te! Został sam machine block. Czy to tak działa? Stworzyłem ten... Dobra. Stworzyłem tamten, kurde, cosiek i mi... Zniszczyłem go i mi zostało tylko to po nim. Chyba że wszystko mi wróciło, ale... Jakoś mi się nie chce w to wierzyć. I znowu pada, co? Dobra. A, nie mam kobla i tego. No dobra. No widzicie, czyli zażar- zażarło mi. Nie mam tego electronic circuit, tego obwodu całego. Kabli mi brakło. Niewiarygodne. Dobra, mamy, mamy w sumie tego. Boże, przecież ja tych kabli mogę narobić tyle, ile chcę. Dobra. To zróbmy od razu więcej, bo one nam się właściwie do prawie wszystkiego przydają. Dobra, i właściwie tej gumy trochę od razu dajmy. Zróbmy tyle tych kabli. Ta guma to ma właściwie ten crafting sens, bo ta guma to jest izolacja do tego kabla, no nie? Więc nie wiem, czy mi się te kable same przydają, no. Chociaż wiecie, w liniach na przykład wysokiego napięcia się nie daje, nie daje, wiecie, kabli z izolacją, bo no ta izolacja by nic nie dała, tak. Proszę, mamy to, macerator. I teraz to nam się przyda. Właśnie to, tak jak mówiłem, okej. Uuu, tu się właściwie, to jest teraz animacja tego, że się... Co jest? To się znowu przepala ten kobl? Przecież bateria jest pełna chyba. Chyba że tu się ładuje. A, dobra, już rozumiem. I teraz to powinno działać tak, że na przykład... Dobra, żelaza potrzebujemy, to wsadźmy sobie żelazo. O, i tu się coś z tym robi? Tak. Show recipes, ok. Aha, to są te receptury, ale nie. Tutaj się powinno to zaraz zrobić. O, to się teraz tutaj się przetopiło, to się teraz kruszy chyba. Tutaj właściwie coś można dać, ale nie wiem co. Mamy proszek, proszek z żelaza. Dobra, to wsadźmy tu sobie powiedzmy te... Mm, Zaraz, nie. Nie, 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 bo ja... To nie o to chodzi, kurde, zapomniałem. Czekajcie, yy, Blast Furnace. I czy teraz jakbyśmy wsadzili, tylko może tam, gdzie jest żelazo. Czy to się teraz przypali na dwie sztabki? Błagam, żeby to tak działało. Na jedną. A, bo to, to mamy właściwie problem. Ponieważ to nie działa tak, jak myślałem. Ale dobra. Czy z Iron Dustem możemy coś zrobić? Czekajcie. Yy, dust. Aha, czy to się... <laughs> Super, to się przepala z powrotem w żelazo. Albo w coś takiego, albo w żelazo. Mhm. I to nam naprawdę nie jest przydatne do żadnych kompletnie tych. Electric Blast Furnace. Okej. Okay. Dobra, czyli mam maszynę, która na razie nam jest do niczego niepotrzebna. Miner, ja chcę zobaczyć, czy się da stworzyć. Miner. Miner. Mining pipe. Refined. No i widzicie, ile tego gówna potrzebujemy? I to jest tree tap, naprawdę... Ależ crafting wymyślny. Eee. Boże, ale jest gorąco w tym pokoju. Zrobiło się lato i w ciągu nagle jednego dnia z osiemnastu stopni się zrobiło dwadzieścia pięć, no. Mm, dobra, potrzebujemy tree tap kolejny. A właściwie możemy już zrobić ten jeden, ten, tą rurwę całą. Tak, i tree tap. I czy to może być już jakby zmarnowany? Może. A nie, to się tworzy osiem. Yy, no i dobra, jeszcze raz to stworzymy. Aha, fantastycznie mi idzie. Dobra. I mamy to. I teraz jak to będzie działać? Ja się pytam. Mm, okej. <laughs> Ostatki jakieś węgla bierzemy. I idziemy. Właściwie wam pokażę teraz, jak wyglądał ten proces kopania tego, bo tam mam takie fancy korytarze zrobione. Właściwie się zastanawiam, bo będę chyba musiał to przenieść trochę niżej. O, tak to wyglądało, patrzcie na to. I tu jest cały taki długi korytarz, właściwie dobrze, że tu przyszliśmy, bo musiałem sobie i tak pokopać trochę węgla, <laughs> bo nam zaraz zabraknie. Tak, tu się w ogóle natknęliśmy na kopalnię, ale tam nie będziemy szli. Tak, i teraz proszę, na przykład, gdzie tu jest środek? Powiedzmy tutaj. O, no i proszę. Mamy kobla, który się zawsze przyda. O, i kolejny. I tu już mamy, proszę, węgiel. Niestety te pikaksy się kamienne bardzo szybko niszczą. O. Akurat tutaj mamy żwir walony. Tu w ogóle nam się gdzieś woda wlała. Potrzebowalibyśmy jakiś taki, wiecie, te, te poligon testowy, gdzie by można było rozmieścić to, to cało, tego całego minera i sprawdzić, jak on działa właściwie.
Dobra, to właściwie tu może byśmy mo- mogli. Walniemy go gdzieś tutaj na środek tego minera i dam, dam kurde głowę, że, że trzeba go będzie... O, no oczywiście zasilić. Mm, okej. A, tu trzeba jakiś drill, dobra. To zaraz drill, okej, to jest to. Drill, tu jest... Jeszcze tego drilla trzeba naładować, tak? Press control, okej. Yy, a to łatwo się robi. Czyli tak, potrzebujemy generator stworzyć nowy. Ja pierdzielę. Eee, oczywiście do wszystkiego. Ja pierdzielę. Nie, przecież tyle tego, okej, tutaj potrzebujemy tego, czyli to sobie weźmy. Mm, to mam Diamond Drill. Advanced Drill. Netherite. O nie, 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 nie. Czekajcie, ale do tego, tak, do tego potrzeba... Ja pierdzielę. Dobra, mamy bat battery. Yy, circuit. Yy, to sobie możemy też stworzyć. No i zaraz nam zabraknie i tak tego. Yy, generator. O Jezu, i znowu będziemy potrzebowali tak, battery. Czego nam zabrakło? Aha, nie, nie, nie robimy tego w craftingu. Come here, coward. Ja pierdzielę, znowu wyszedłem z craftinga, no ale to jest... A nie, teraz po prostu nie mamy tego. Dobra, to mamy, potrzebujemy węgla. I chodźmy tam na dół, czy mamy... Mamy kable, ok. Idzie dość sprawnie, mamy drill, mamy to, chyba wszystko powinniśmy mieć. Muszę właściwie tu schodki zmienić, żeby się szybciej schodziło na dół. Albo w ogóle jakiś, jakąś windę zrobić, o ile się da. A czekaj, a jest tutaj coś takiego? Elevator. Wator? Yo! White elevator. Elevator mod. To jest w ogóle jakiś inny, oddzielny w ogóle modyfikacja jest zrobiona pod, pod wiecie, pod, pod windy same. Dobra. Raz kozie śmierć. Zróbmy tak. O. I teraz węgiel tutaj. To się zaraz powinno zacząć ładować. O, ładuje się drill, dobra. O, okej. Już tu się ten ko to się przepala, drill się zaraz naładuje. <laughs> I mi wykopie podłogę pod nogami. Nie no, tak to nie powinno działać. Mm, Miner, tu jest właściwie chyba coś. Setup worker with zero helpers. What the hell? Zero helpers? Create remove work, work group.
Yy... O, ładuje się. Czy tu się coś kopie? Cleared workgroup? Okej. Yy... Okej, no to jest naładowane baterii. Tutaj już więcej tego nie potrzeba. Ja tam cały czas cleared workgroup, czyli potrzebuję jakichś pracowników, tak? <laughs> Miner. Work. Network cable. Matko jedyna. Bo mi się wydaje, że ja tu coś jeszcze muszę włożyć, żeby... Helper. No ludzie! To co jest? Nie wiem, co się robi! A może... Czekaj. Minion? Minion. Czekajcie, a może ja mogę stąd wyjąć teraz tego drilla? A. Yy. Aha, czyli to się po prostu marnuje. Czekajcie, teraz było ile? dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Teraz jest? Aha, czyli pięćdziesiąt ty, tych jednostek się marnuje za każdym razem. Fantastycznie, ja to to mogę naładować. To powinno kopać automatycznie chyba, nie? Ej, dobra, czekajcie, sprawdzę to sobie. To w jaki sposób to działa? Co ja mam z tym zrobić? Czekajcie, spróbuję znaleźć yy, małpa I C dwa. Spróbuję znaleźć coś, co przypomina powiedzmy ten slot, do którego mamy to włożyć. Ty, co to jest? Regnet Scanner. Czekajcie, to nie jest skaner? Mm. Scanner. To chyba to! O D scanner. Glowstone dust! Do wszystkich? O! Mm. Czyli potrzebujemy... Mm. Potrzebujemy iść do piekła. Scrapbox. Scrapbox. <clears throat> A jak się da pozyskać scrapbox? Scrap. A skąd scrap? Recycler. U, no i to już zaczyna mieć sens. Zobaczcie, musimy to przerobić. Jakąś... Kurde, tylko znowu potrzebujemy mieć ore. Czyli wszystko się sprowadza do tego, że musimy mieć pickaxe. Czekajcie. Mm. Jeszcze raz, czyli ekstraktor, okej. Dobra, dobra, czyli jeżeli, jeżeli chcemy zasilić to, to potrzebujemy mieć ekstraktor, ekstraktor. Mm. Ekstraktor i to się tworzy tak, aha, czyli nic nie zrobimy, na to wychodzi, ponieważ do wszystkiego potrzebujemy albo diamentów, albo kurde, no w sumie diamentów, bo enchant, enchant table potrzebujemy, enchanting table. Pójdziemy teraz. <clears throat> Do kopalni i wkopiemy się głębiej, ponieważ powód tego, że jeszcze nie znalazłem diamentów, wydaje mi się, że jest taki, że po prostu za płytko kopiemy. Jeżeli to by zadziałało, to cacuszko, <clears throat> to od razu to mielibyśmy oczywiście możliwość, kurde, kopania głębiej, ale oczywiście nie działa. Czekajcie, ja to sobie właściwie tu wypełnię, bo to jest niewygodne. No, czyli wszystko chyba będę robił na streamie, z czego widzę, bo bardzo chcę sobie mówię, pograć na streamku. Ja bym sobie to wszystko pokopał, porobił, bo szczerze mówiąc, wizja tego, że będę miał cztery godziny na przykład teraz nagrania tego, jak kopię i szukam diamentów, no za bardzo mi się nie uśmiecha. Czekajcie, na jakim jesteśmy poziomie? <clears throat> dwudziestym siódmym, a na którym się, kurde, diamenty zdobywa? Nie wiem. Aha, no właśnie, czyli tutaj jest napisane, <laughs> dobrze, że sprawdziłem, że diamenty respią się na poziomie od piętnastego, od poziomu piętnastego i niżej. No, czyli musimy po prostu zejść. Tutaj już się dokopaliśmy do jakiegoś gówna. Ty. A to jest to miejsce, to ja tutaj już, już byłem, ja tu już mam zejście inne. Nie potrzebuję tego. Tu mi się skończył oczywiście kill off. O kurde. No oczywiście wszystko musi tutaj w drogę wchodzić, tak? Dobra, my się tym nie przejmujemy. Dobra, jesteśmy na dwunastym, czyli jeszcze <clears throat> dwa bloki i zaczynamy kopanie. No mówię, jak szybko nie znajdziemy tych diamentów, to jesteśmy na poziomie dziesiątym. Dobrze. Czyli... Ech, chyba umrę. Jestem ciężko chory. Nie, no co to jest? Chociaż... Yy. Silver. Kurde, myślałem już, że, że mam takiego farta. No nie, no i teraz będę kichał na serio. Mm. Czy ja mogę właściwie to wykopać tym kilofem? Mogę! Dobra, czyli tu mamy jakieś tam złota. To na razie nas nie interesuje. Tu mamy... Diamenty jest! Jest, jest, mamy diamenty! I kurde, oczywiście nie mamy nic, nie mamy żadnego kilofa, nieważne. Nic nie mamy jednak. Mm, dobra, byle żeby nie zapomnieć, że tu jest nasza dziurka. Yy, co tu się... Ja pierdzielę! No to żeśmy się dokopali, kurde. Będzie co robić. Będzie co robić i gdzie kopać. A się chciałem wkopać w tą stronę, nie? Ech. Tak by się skończyło, żebym wpadł w tą dziurę i zginął. Miejmy nadzieję, że nam się poszczęści. Uwaga. O! Uuu, źródełko lawy.
Ja pierdzielę! Co jest z tym shiftem? Dlaczego ktoś do mnie wypisuje? Husiach! O, no super. No, oczywiście. O! Co to było? O, co to jest? A głód mnie bije. Jezu. I to się już dokopaliśmy do tego, do tej wyrwy wielkiej, co? Nie wiem, czy tam... Nie widzę diamentów! Czemu moja postać? Nie, zmieniam tą klawiaturę, zmieniam, zmieniam. Nie! A! A! Drugi, trzeci, czwarty! Nie! Ech, dobrze, do zobaczenia na prawdopodobnie live'ie. Kto będzie, ten będzie. Do zobaczenia, siema! Ha, ha, myśleliście, że mnie macie? Nie tym razem. Dlaczego mi spuszcza z shifta? Jak jeszcze raz mi puści jakimś cudem. O! Nie chcę umierać, nie chcę, nie mam jedzenia, dobra. Ja pierdzielę. Zmieniam tą klawiaturę! Lecisz do śmietnika, moja droga! Jeszcze mi teraz, kurde, gdyby wcisnęła, co nie wiem, jakiś klawisz. Gdzie ja jestem? O, stamtąd chyba spadłem, co? Tutaj, tak, dokładnie.